Witam Was! Dzisiaj taki mały, krótki, w sumie śmieszny filmik, ponieważ coś śmiesznego zauważyłem wieczorami.
Kiedy ja śpię,
Tak, kiedy, kiedy ona właśnie śpi i coś śmiesznego się wtedy dzieje. I w sumie chciałem się z tym z wami podzielić dzisiaj.
ale ja wiem, bardzo dużo ludzi pisają, o, start uczyć polskiego język, bla, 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 bla.
Tak, jak wiecie, to ja bardzo długo w nocy muszę pracować, różne rzeczy jeszcze robić po prostu, jak chodzi tutaj o ten kanał i tak dalej. Także to jest naprawdę czasem sporo i przeważnie jest tak, że ona idzie wcześniej już spać, a ja mam jeszcze włączone na, tam na komputerze, na drugim, na tym monitorze, mam go tam dalej stać, e, różne takie programy, czasami jeszcze właśnie o zdrowiu i tak dalej, różne szkolenia jeszcze sobie tam przeglądam, wykłady różne, tam biorę w nich udział i to jest tam po prostu sobie włączone i to sobie leci.
Ale na jaki język?
Jest w różnych językach, jest w różnych językach, bo oglądam i w angielskim, oglądam i w niemieckim, oglądam i w holenderskim, ale zdarzy mi się też oglądać coś i w języku polskim.
On zobacz.
I teraz właśnie jest to najśmieszniejsze w tym wszystkim. Jeżeli mam włączony niemiecki, holenderski czy angielski język, to ona sobie śpi smacznie jak dzidziuś. Ale kiedy włączam coś w języku polskiego i padają tam na przykład czasami jakieś pytania, ponieważ tam czasami jakiś wykładowca coś powie i zada jakieś tam pytanie, <laughs> to tu jest właśnie najśmieszniejsze w tym wszystkim, to ona właśnie przez ten sen zaczyna nam odpowiadać. Ha? No? Ta? <laughs> I to jest dla mnie po prostu śmieszne i śmieszna zagadka w tym, że w swoim języku ojczystym, który tam ma, czy holenderski jak oglądam, czy niemieckim, czy angielskim, bo sporo tego też e, słuchamy, nie reaguje na to. Po prostu śpi jak kamień i nic ją to nie rusza, ale jeżeli jest język polski, to ona przez ten sen jak gdyby bierze udział w tym i po prostu tam odpowiada na te pytania różne i po prostu to jest fajne właśnie, bo widać jednak, że to po prostu rozumie, co tam się mówi w tym i no i reaguje na to i to mnie zawsze bardzo śmieszy. Ostatnio jej to powiedziałem i właśnie mówi, wiesz co, weź, zróbmy taki filmik o tym, będzie trochę śmiesznie też i dla ludzi. Bo naprawdę jest to śmieszne, bo ja później w sumie nie wiem, siedzę i teraz słucham tego i nie wiem, czy ona coś do mnie mówi, czy nie. I znowu tam idę, zaglądam do środka, patrzę, a ona śpi. Ja mówię, no to dobra, no to nic chyba ode mnie nie chciała, nie? <laughs>
Ale My mówimy w domu holenderski język. Było też ten czas, było gości u nas, ale teraz to jest taki zamknięty temat. I to wtedy było coś innego niż mówić po polsku.
No, było to coś innego właśnie, bo my zawsze w domu posługujemy się różnymi językami, ale praktycznie nigdy nie polskim. <laughs> Tylko różnymi innymi i właśnie kiedy jak ktoś jeszcze nas odwiedzał, no to zawsze miała okazję troszeczkę znowu po polsku pomówić, także była to taka nowość dla niej. No, a teraz właśnie jak są te wykłady, czasem coś tamtego, no to to jest właśnie fajne w tym, bo widać, że jednak po prostu, no, rozumie ten polski nawet i przez sen. I kiedyś nawet jej mama powiedziała, no, jak zaczniesz już mieć sny w języku polskim, mówi, to już jesteś e, absolutnie na tej ziemi. No ja znowu miałem bardzo często sny w języku niemieckim i holenderskim, <laughs> a ona już też miała właśnie sny w języku polskim, także no, jest, jest okej, także nie można narzekać. Daje radę. <laughs> Także taki fajny, śmieszny filmik, taka śmieszna historia w sumie, którą chcieliśmy się tylko podzielić z wami.
Ale tu widzimy, kiedy jest dni i jest ciemno, ja startuję, kiedy idę z powrotem, znowu jest ciemno. Ja robię moją pracę do niego, do, e, na, na te książki wysłać i tak dalej, i tak dalej. Ale normalnie, kiedy ludzie idą spać, mu, oni mówią, mózg, het bewustzijn,
Tak, że się odłącza jak gdyby to, to, ta obecność ta taka, no, nie wiem dokładnie, no.
to śpi. Ale ja jestem ten przykład, mijn bewustzijn slaapt niet.
Tak.
Dat is actief.
Ona jest aktywna nawet w czasie snu. <laughs> Cały czas.
I to jest możliwe, dat het samenhangt met wat ik eet en mijn...
Może jest to i związane nawet z tym, co je i z tym wszystkim, no bo wcześniej tak nie było, a teraz tak jest. <laughs> Także jest nawet w czasie snu cały czas aktywna. <laughs> Dobra, moi drodzy, tyle na dziś. Miłego dnia wam życzymy. Trzymajcie się. Hej.
Do następnego razu. Pa!